Gdzie ty jesteś? Aaaa! Ej!
Siemanko!
Siemanko! Cześć, tu Ola i z kanału WszystkoGra Animacje.
Piotrek.
Na tym kanale pokazujemy, jak się bawić z dziećmi bez użycia zabawek. A dzisiejszym tematem będzie Minecraft.
Minecraft.
Będą to zabawy dość dziwne, bo bez komputera. Piotrek, jak można grać w Minecrafta bez komputera?
Zabawy takie.
Będą różne fajne zabawy. Ciekawa jestem, czy Wam się spodobają. Pierwsza zabawa polega na tym, że zrobimy sobie skiny. Co to są skiny, Piotrek?
Eee, no, jak wygląda.
A, czyli to jak wyglądamy, bo w grze każdy może wyglądać jak chce. Fajnie, co?
No.
Szkoda, że tak w życiu normalnym nie ma. A tutaj mamy przykłady różnych skinów, yy, różnych nobów. Nasz skin może być zupełnie inny. Tak, nie musi być tak jak tutaj. To jest tylko taki nasz wzór. Yy, a my sobie weźmiemy kartkę. Zrobimy tak, żeby ona była kwadratowa, nie? Mniej więcej. O. Proszę, to Twoja. I z tej strony to można odciąć, ale to można zrobić na koniec. Uwaga! Mamy tutaj różne kwadraciki samoprzylepne, ale oczywiście one nie muszą być samoprzylepne. To mogą być po prostu jakieś kolorowe papiery, wycinanki, po prostu przygotowane kwadraciki. I zaczynamy. Tadam! <laughs> Tak wyglądamy. Piotrek, jak ty wyglądasz?
Tak.
Pokaż się. Idziemy kopać diaksy?
Tak.
Dobra, idziemy. Piotrek, kto w Minecrafcie uczy matmy?
E, baldi.
Baldi, on jest fajny?
Troszeczkę.
A powiedz mi, co Baldi robi, jak ktoś źle odpowie na pytanie matematyczne, na jakieś zadanie?
E, głopie.
I co robi?
Nie, tak nie tylko.
Gania z linijką.
Tak.
Myślisz, że to by była dobra motywacja, żeby się uczyć?
Mhm.
Żeby tak z linijką ktoś ganiał?
No.
Tak?
Tak.
<laughs> Okej. No to słuchaj, mam dla Ciebie tutaj matmę, tylko że to jest bardzo trudna matematyka, bo to jest mnożenie i dzielenie.
Mnożenie i dzielenie, czyli dzieci w przedszkolu jeszcze tego się nie uczą, dopiero w szkole, tak? Ale Ty jesteś mądry chłopak, na pewno dasz radę. No i zobaczcie, ja tutaj pod filmem umieszczę dla Was taką książeczkę, którą znalazłam na angielskiej stronie. Mnożenie i dzielenie e, z Minecraftem. Polega to na tym, że e, jest kwadrat i w każdym malutkim kwadraciku, pikselku, e, znajduje się działanie matematyczne, które trzeba rozwiązać. I w zależności od wyniku na taki kolor trzeba pomalować ten piksel. Ok, to jest łuk do kolorowania. A my sobie zrobimy piks, pik. Jak to się czyta? Pikej?
Pikek.
Pickaxe? Skąd ty to wiesz?
Tak.
Pickaxe?
Tak.
Eee, to co to jest pickaxe?
E, no to jest... No.
Jak to się nazywa? Czym się...
Kilo.
O właśnie, kilof! No to od razu uczymy się angielskiego. Super, no to w Minecrafcie oczywiście kilof służy do rozbijania bloków i do pozyskiwania różnych surowców, nie? Bo w Minecrafcie właśnie chodzi o to, że robimy różne jaskinie, kopiemy podziemne tunele i wydobywamy różne surowce, które można wymieniać, zamieniać na różne fajne rzeczy, można z nich tworzyć, nie?
No.
Tak? Szary to będzie ołówek, brown, czarny, blue i green. I uwaga, teraz tak. trzydzieści dwa podzielić na osiem.
<laughs>
Baldi się zbliża! Wiesz czy nie wiesz? Wiesz czy nie wiesz?
Jeden.
O nie! Baldi cię zjada! <laughs> Nie no, oczywiście Baldi nie zjada, to jest bardzo wymagający nauczyciel w Minecrafcie, ale on tylko po prostu bije dzieci linijką. trzydzieści dwa podzielić na osiem to Piotrek jest cztery.
Tak.
Wiesz? No oczywiście Ty jesteś jeszcze za mały, żeby to wiedzieć.
Już.
Tak, dlatego Ci pomogę. dwanaście podzielić na trzy, jak myślisz?
Hmm.
Podziel to na trzy równe części, tak żeby w każdym złożu diamentów było tyle samo. Mhm. Jedno. Jedno złoże diamentów, drugie złoże diamentów i trzecie złoże diamentów. No i teraz zobacz, zostały Ci jeszcze trzy. W każdym z trzech musi być tyle samo. Po ile dołożysz do każdego?
Jeden.
No to po jednym dołóż. Do każdego złoża dołóż po jednym diamencie. Tak.
I ile wychodzi? Ile to jest dwanaście podzielić na trzy?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Nie, Piotruś, posłuchaj. Chodzi o to, ile jest w pojedynczym złożu. Musisz powiedzieć. Jak dwanaście podzielimy na trzy, to ile ma każde złoże? Ile? jeden, dwa,
jeden, dwa, trzy, cztery.
no cztery. Czyli dwanaście podzielić na trzy równa się cztery.
Cztery.
Świetnie. Czyli kolorujemy na?
Na, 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 na black.
Nie, cztery.
Blue.
Blue, proszę. Wow. Było dużo pracy przy tym, ale udało nam się. Wyszedł nam
Kilo.
kilof. No i słuchajcie, to jest też fajna sprawa, żeby dzieciakom dać takie zadanie domowe, zdalne. I dużo łatwiej jest to nawet sprawdzić. A z tyłu mamy tutaj rozwiązania. Zobaczymy, czy wszystko poszło zgodnie z planem. O, o jest. Kilof powinien wyglądać tak. Zgadza się?
No.
Jest taki sam?
Tak.
A teraz trochę ruchu. To będzie zabawa, która nazywa się...
Berek i perek.
Ja jestem creeperem i cię gonię! Aaaa! Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Aaaa! Uwaga! Złapałam! Uwaga! Jak złapałam Piotrka, to wybucham! Na trzy, cztery robimy bum! trzy, cztery! BUM!
Teraz ja jestem.
Teraz Piotrek jest creeperem. Pokaż się tam do kamery. Piotrek teraz jest creeperem. To jest takie połączenie berka i ciuciu babki. To nie widać dobrze, ale pod nogami można patrzeć. Uwaga! Start!
Ja, gonię.
Bum. BUM! Słuchajcie, teraz mam grę, którą sama wymyśliłam. Gramy w nią pierwszy raz, więc nie wiem, czy, <laughs> czy się wszystko uda zgodnie z moim planem. Piotruś, proszę, żebyś wylosował yy, kartę. Co masz? Dawaj, no. Co to jest?
O diamentowy młotek.
Diamentowy młot, a ja mam złoty młot. No i oczywiście w Minecrafcie zbiera się różne surowce, żeby je potem zamieniać na różne rzeczy, które można z nich zrobić. Ja na przykład, żeby zrobić sobie złoty młot, muszę zdobyć dwie sztabki złota, blok, to jest złoty blok?
Tak.
Złoty blok i dwa patyki. A Piotrek?
Dwa
Dwa, dwa diamenty, diamentowy i patyki.
blok i, i dwa patyki, dobra. No a tutaj mam y, te surowce powycinane, ale nie tylko surowce, bo są też puste bloki. W Minecrafcie oczywiście też są po prostu y, puste bloki, czyli zwykłe, co to wtedy jest? Kamień zwykły, tak?
Tak.
Zwykły kamień. Dobrze, ja teraz sobie układam tak, jakby to była taka kopalnia. Piotrek, teraz musisz zapamiętać, gdzie leżą Twoje surowce. Tak?
Mhm.
Każdy zapamiętuje, bo ja za chwilę to obrócę i będziemy musieli kopać, czyli będziemy musieli odkrywać, tak jakbyśmy kopali tunel, poszczególne bloki i będziemy sprawdzali, czy tam są nasze surowce. Zobaczymy, komu najszybciej uda się zdobyć wszystkie swoje surowce. W porządku? Dlatego zapamiętaj, żebyś przypadkiem yy, nie otworzył pustego bloku, tak? A Minecraft to oczywiście same kostki, same bloki, dlatego my teraz będziemy budowali bloki. I słuchajcie, to jest blok lawy. Jak byłam mała, to pamiętam, że też się bawiliśmy w coś takiego jak ziemia to lawa i trzeba było szybko po prostu wskoczyć na coś, żeby tylko nie stać na ziemi. To jest naprawdę super zabawa. Eee, I teraz tak, jak takie coś zbudować? No ja do tego wykorzystuję klocki B U M P. I słuchajcie, z tego można zbudować taką wielką konstrukcję. Można zbudować na przykład bazę tsunami, do której ktoś się schowa, a Wy będziecie w niego rzucali na przykład balonami albo jakimiś kulkami. W Minecrafcie też jest coś takiego jak budowanie...
I lub nawet do ściany trzecia wieża.
Tak, albo budowanie jak najwyższej wieży. Czyli to jest bardzo proste, słuchajcie, to się po prostu łączy. Tak? Są krzyżyki, są takie słomki. O. I zobaczcie, łączymy. Można też je fajnie wyginać, ale to już poza Minecraftem, bo w Minecrafcie są same, same kwadraty, tak? A muszę Wam coś jeszcze pokazać. Te klocki są naprawdę magiczne. Zobaczcie, co one potrafią. Wow!
Wow!
Zobaczcie, te klocki świecą w świetle U V. Zobaczcie, jakie super. Piotrek, teraz Ty się zamienisz w postać z Minecrafta. Zobacz.
<laughs> Tak, ale do tego trzeba mieć lampę, która świeci w ultrafiolecie.
Wow!
Zobaczcie, co my tu mamy! Co to jest, Piotrek?
Duży blok diamentowy.
Wielki blok diamentowy, oczywiście z zatopionymi w środku diamentami. Słuchajcie, to jest nasz kilof. No tak naprawdę to jest młotek, ale wyobrażamy sobie, że to jest kilof. I oczywiście trzeba w niego mocno uderzać, żeby rozbić nasz diamentowy blok, bo w środku są diamenty. Oczywiście trzeba uważać, żeby to przypadkiem nie wypadło i żeby nikogo nie uderzyło w głowę. Więc yy, sprawdźcie wcześniej, czy młotek jest na pewno dobrze zabezpieczony tutaj. To co, Piotrek, zaczynasz?
Tak.
Proszę, ale uważaj na mnie. Trzeba mieć naprawdę dużo, dużo siły, bo to jest mega trudne. I wiecie co? Nie polecam robić tego w domu. Lepiej to robić na dworzu. Wow, dobrze! Ale ja się boję.
A mogę te ochronne okulary?
A właśnie, gdzie są okulary? Wiecie co, najlepiej jest założyć okulary ochronne, bo te odłamki mogą wpadać do oczu. Aaaa!
Mogę? Mogę?
Można się trochę wyżyć.
Mogę?
<laughs> Ale nie ma żadnego diamenta jeszcze! Chcę diamenta! Chcę diamenty!
Mogę?
<laughs> Ej! Nie będziemy tego więcej robić w domu, bo jest pełno pyłu, mi się <laughs> później nie chce sprzątać. Dlatego rozłupywanie tego wielkiego bloku diamentowego zobaczycie w kolejnym odcinku. Oglądajcie nas, subskrybujcie nasz kanał, bo mamy jeszcze mnóstwo pomysłów na zabawy w tematyce Minecrafta, dlatego zapraszamy Was do oglądania naszego kanału. Do zobaczenia!
Pa!
Pa!